Skala ubóstwa i skala niedożywienia dzieci w Polsce jest bardzo poważnym problemem. Dzieci jest bardzo dużo, które żyją w rodzinach skrajnie ubogich. Według raportu Poverty Watch, który w 2024 został opublikowany, który dotyczy ubóstwa, według tego raportu 522 tysiące dzieci żyje w rodzinach skrajnie ubogich. Co to oznacza? To oznacza, że nie mają dostępu do środków, które zapewniają im już nawet nie tyle przeżycie, nie tyle godne życie, ale właśnie przetrwanie. Dzieci w tych rodzinach są szczególnie narażone na głód, na niedożywienie, na brak środków, na brak wartości odżywczych w pożywieniu. Tą skalę problemu potwierdzają również wywiady, badania, które prowadzimy w świetlicach środowiskowych, którymi zajmuje się Fundacja Pociecha. Dzieci w tych świetlicach bardzo często nie jedzą ciepłych posiłków w ciągu dnia, w ciągu tygodnia. Jedynym ciepłym posiłkiem, jaki spożywają, jest ten, który mogą mieć w świetlicy środowiskowej. W ubiegłym roku otrzymaliśmy zapotrzebowanie od świetlic środowiskowych na ciepłe posiłki w wysokości 1 200 000 złotych. Biorąc pod uwagę statystyki, biorąc pod uwagę badania, w tym roku ta liczba będzie porównywalna. Sami tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Akcję Zamień pączka na ciepły posiłek prowadzimy już od 5 lat, akurat w okresie Tłustego Czwartku. W tym roku Tłusty Czwartek przypada 27 lutego. Dlaczego akurat w tym okresie? Bardzo często mamy ochotę na coś słodkiego. Kupujemy coś słodkiego dla nas, dla naszych bliskich, dla naszych pracowników. Zachęcamy w tym czasie do kupienia wirtualnych pączków, na naszej stronie. Jeden taki wirtualny pączek kosztuje 15 zł i jest to koszt jednego ciepłego posiłku dla dzieci w świetlicach środowiskowych. Zachęcamy darczyńców indywidualnych do wpłacania, właśnie do kupowania wirtualnych pączków, a przedsiębiorców zapraszamy na przykład do przekazania części budżetu, który przeznaczony mieli na zakup pączków dla pracowników, na przekazanie właśnie darowizny na ten cel właśnie dla dzieci ze świetlic środowiskowych.